I am gonna kill you.
Wydaje mi się, że każdy już słyszał o tym rozświetlaczu z Rare Beauty za sto czterdzieści dziewięć złotych, ale czy wy słyszeliście już o jego potencjalnym zamienniku za czterdzieści dziewięć złotych? Rare Beauty versus A A Wings of Colors, przetestujmy. Zróbmy sobie swatch. Patrzcie, jak to się błyszczy. No jest to naprawdę efekt tafli. A teraz porównajmy sobie ten drugi. Dobra, chyba jest naprawdę potencjalną konkurencją. Dotykam dosłownie dwa razy, trochę strzepnę. Pierwsza warstwa jest delikatna, teraz już bez strzepywania. Okej, i tutaj mamy efekt, który widzieliście na początku, ale to się błyszczy. Czy wy to widzicie? I po tej stronie mamy Rare Beauty. Teraz czas na potencjalny zamiennik. Tak samo dotykam dwa razy, trochę strzepuję. Delikatny efekt, nie ma takiego wow, ale zróbmy to samo co z Rare, czyli dotykam bez strzepywania. Czy wy widzicie tą taflę? Jeszcze raz dla porównania. Rare Beauty, A A Wings of Color. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, który team jestem.